Witam wszystkich. Chciałbym Wam przedstawić aplikację pogodową o nazwie Celsius. Aplikacja ta jest nic innego, jak tutaj dodaje nam nową ikonę i pokazuje nam na ikonie aktualną temperaturę. Są też jeszcze aplikacje Fahrenheit. Ja mam płatną akurat Celsius, też jest kostenlos, za darmo, ale ta darmowa po prostu ma reklamy i ograniczona jest tylko do 3 dni. A jak to działa, to Wam pokażę. Tu jest zainstalowany Celsius, aktualna temperatura w Szczecinie 16 stopni. Możemy wpisać dane miejsce, albo generalnie znajduje nam to za pomocą GPS-u. Jak widać, tu możemy sobie wpisać jakieś inne miasta. Mamy ustawienia, mile, kilometry. Możemy też sobie ustawić do Notification Center, żeby nam pokazywało. No i tak to wygląda. To jest tak, pogoda jest na 9 dni. Możemy kliknąć sobie, rozłożyć na całe, jak to wygląda w ciągu całego dnia. Jak widać, co kilka godzin pokazane jest mniej więcej. Wiatr, ciśnienie jakie jest. Klikamy z powrotem. Możemy zobaczyć inne dni. Dodatkowo jest kilka mapek. Między innymi jest mapa chmur, jak to wygląda. Mapa temperatur, deszczowa mapa. Naprawdę aplikacja za 79 centów, eurocentów to jest naprawdę niewiele, a daje dużo możliwości, jak nie jedna inna pogoda. Żeby zajrzeć, no i jak generalnie można zawsze widzieć, to była mapa wiatru, satelity, no i później Twitter, Facebook. Tak to wygląda. Możemy przykładowo na przykład wpisać inne miasto. Przykładowo tak to wygląda.
Później już mamy na dwóch pulpitach i tak można mieć kilka pulpitów różnych miast. No i oczywiście plakietka nad tym. Wiadomo, że jest 16 stopni. Bardzo fajna aplikacja, polecam wszystkim.